Niemcy od Republiki Weimarskiej do trzeciej Rzeszy. Pierwsza wojna światowa zakończyła się jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Niemcy na podstawie postanowień traktatu wersalskiego zostały zmuszone do zapłacenia ogromnej sumy reparacji wojennych. Wybuch wielkiego kryzysu, wynikające z niego ubóstwo i brak nadziei ustawiły rozpowszechnienie się rozmaitych skrajnych ruchów politycznych. Jednym z takich ugrupowań była partia nazistowska N S D A P, której przewodził urodzony w Austrii pan z wąsem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku przywódca Niemiec został mianowany kanclerzem Niemiec i ogłoszono powstanie trzeciej Rzeszy. Niedługo potem o wybuchu tajemniczego pożaru w budynku niemieckiego parlamentu, czyli Reichstagu, oskarżono komunistów, których wraz z przedstawicielami innej opozycji zastraszano, więziono lub zmuszano do ucieczki z kraju. Wkrótce w Niemczech zakazano działalności innych partii niż N S D A P. Po śmierci starego już prezydenta Hindenburga partia nazistowska przyjęła ustawę, która łączyła prezydenta i kanclerza, przekazując pełnię władzy austriackiemu malarzowi jako wodzowi i kanclerzowi narodowemu. Jednym z pierwszych rozporządzeń nowego Führera, czyli z niemieckiego wodza, była odbudowa silnej armii, której żołnierze musieli składać przysięgę lojalności wobec niego. Był to pierwszy poważny krok w kierunku przyszłej wojny. Niemiecka ekspansja. Gdy w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku kanclerz Niemiec, łamiąc postanowienia traktatu wersalskiego, przywrócił pobór. Anglia i Francja ograniczyły się do wysyłania formalnych protestów. To zachęciło go w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku do remilitaryzacji Nadrenii, która zgodnie z traktatem miała pozostać strefą neutralną. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym Niemcy i faszystowskie Włochy utworzyły sojusz, powołując do życia oś Berlin-Rzym. Rozpoczęły się polityczne przygotowania do późniejszej wojny. Nacjonalistyczna, pangermańska polityka malarza austriackiego doprowadziła do roszczeń wobec krajów sąsiednich, których celem było przyłączenie do Rzeszy terytoriów zamieszkiwanych przez ludność niemiecką.
Sukcesem tej polityki był Anschluss, czyli przyłączenie z języka niemieckiego Austrii do Niemiec w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. W drugiej połowie tego samego roku przywódca Niemiec układem monachijskim odebrał Czechosłowacji Sudety. Oczywiście za zgodą pragnących za wszelką cenę uniknąć wojny Francji i Wielkiej Brytanii. W tym samym czasie Polska odebrała Czechosłowacji regiony Zaolzia. czternastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku secesję i niepodległość ogłosiła Słowacja, a z pozostałej części ziem czeskich utworzono okupowany przez Niemcy protektorat Czech i Moraw. dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy wymusiły na Litwie oddanie portowego miasta Kłajpedy wraz z przyległymi terenami, włączając je do Prus Wschodnich. W momencie, kiedy kraje zachodnie podpisywały układy monachijskie, Polska, Francja i Czechosłowacja były na tyle silne, by razem pokonać militarne Niemcy, zatrzymując tym samym niemiecką agresję. Po rozbiorze Czechosłowacji układ sił zmienił się diametralnie, a władca Niemiec zwrócił teraz oczy na Polskę.